Fact or fiction, you picked your poison. This mental friction, clearly it's been broken. Borderline tragic, you're so dramatic. It's automatic, you turn it on like magic. What would it take to make you feel better again? What would it take to make you feel better again? What would it take to make you feel better again? Better again. I wanna know what you know. Let it go, take it in your control. Would you just be fucking honest with yourself?
Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i jak widzicie, przychodzę do Was z haulem zakupowym, no już po tych takich tutaj ciuszkach gdzieś pewnie widać, że będzie to taki jesienny haul zakupowy. Pokażę Wam, co u mnie się gdzieś tutaj pojawiło, jeżeli chodzi o właśnie taki klimat jesieni, także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja zapraszam Was do oglądania. Od czego by tu zacząć, bo jak widzicie, trochę mamy tutaj taki vibik jesieni, też jak spojrzycie w dół, to widzicie, że mam też butki, moi drodzy, na przykład właśnie kaloszki, w których jestem totalnie zakochana. No i dobra, może tak, od czego by tu zacząć? Weźmy może, a weźmy taką koszulę. Ona jest dość fajna, przepiękna. Taka wiadomo, ona jest trochę taka kowbojska, nie wiem dlaczego mi się kojarzy, wiadomo, elegancka, w taką przepiękną kratkę. Tu jest zapinana, ale z takich fajniejszych rzeczy to ona jest przepięknie tutaj z tyłu złapana na taką kokardkę. Wiadomo, jak się to ubierze na siebie, wygląda to o wiele, wiele ładniej. I tak się prezentuje ta koszula i można ją i zarówno, wiadomo, do długich spodni, taka typowo ciepła wersja, ale ja jednak skusiłam się jeszcze tutaj, może wezmę, odwieszę ją, bo ja się skusiłam, żeby ją jeszcze połączyć na przykład z takimi pięknymi białymi shortami. Shorty są z Zarki i w sumie już je chyba kupiłam, no wcześniej, gdzieś tam, nie, że teraz ostatnie, aczkolwiek fajnie pasują, więc też stwierdziłam, że Wam je pokażę. I może zejdziemy troszkę na dół, ja też tutaj trochę ukucnę, ponieważ jak widzicie w Stradivariusie zakupiłam sobie kowbojki w przepięknym kolorze i one są też takie fajne, bo są krótsze, także taki look, zobaczcie jak to wygląda na mnie.
You're putting on a show, it's getting old. Reaping what you sow. Would you just be fucking honest with yourself? Get the picture, I beg to differ. You don't deliver, truth it tastes so bitter. Walking a fine.
Może coś teraz weźmy z tej bliższej mnie tu części dla odmiany. I może weźmiemy na przykład coś, w czym jestem totalnie zakochana. I jest to spódniczka. Jest ona taka fajna, milutka, cieplutka, ma totalny vibe I do tego właśnie no ten wzór taki krowka. Ja w ogóle tylko dopowiem, że mam przepiękne takie pazurki też z takim motywem krówki, to zaraz pewnie też zobaczycie na przybliżeniach, ale jeżeli chodzi o tą spódniczkę na przykład, również te kowbojki, które Wam pokazywałam. I teraz ona w sumie można ją wiadomo na parę wersji łączyć, jak zresztą wszystko, ja pokazuję Wam tylko takie przykładowe. Zakupiłam taki przepiękny top, tak to nazwijmy, taki trochę ala gorsetowy, go się tutaj u góry wiąże. No tutaj go tak złapałam, żeby Wam bardziej to pokazać, jak to wygląda z tyłu. W przepięknym brązowym kolorze, właśnie na przykład z tą spódniczką wygląda to obłędnie.
Line, living a white lie. You're wasting my time, waiting for a bright side. I wanna know what you know and let it go. Tell me your control. Would you just be fucking honest with yourself? You got it all, you're putting on a show. It's getting old, baby, what you sow. Would you just be fucking honest with yourself?
Na przykład do tej spódniczki również przepięknie wygląda taka na przykład trochę inna wersja. Mamy t-shirt z napisem oraz imitacją takiego właśnie ala staniczka stroju kąpielowego. Tym razem mamy tutaj taką panterkę, fajny, taki lekko większy, ale nie tylko. I on właśnie na przykład bardzo ładnie też wygląda w połączeniu z tą krówką. A jak mowa już o takim bardziej krówkowym vibe'ie, no to ja bym tutaj jeszcze nie odchodziła od klimatu krówek, ponieważ zejdźmy na dół, moi drodzy. Jak widzicie, tutaj na dole są butki, które też ostatnio gdzieś tutaj się u mnie pojawiły. Są to butki Adidasa, jak zresztą tu trochę widać, i one są również w takim klimacie krówki, mają taki wzorek i do tego one mają taki fajny materiał.
Staring up at the ceiling, did we lose the plot? Catching a fade with the feelings, this is all we got. It should have been fucking easy, well turns out it's not. Can someone please stop the bleeding till you call the shots? So staring up at the ceiling, did we lose the plot?
Teraz coś bardziej w ten klimat, w tą stronę. Co by tu Wam pokazać? Może, moi drodzy, weźmiemy a na przykład taką sukienkę. Jak widzicie, mega cieplutka, z takiego fajnego materiału. Jest ona taka, wiadomo, dłuższa. Tutaj bardziej pod szyjkę, no ten materiał jest mega cieplutki. I jeżeli chodzi o tą sukienkę, to ona ma mega ładne plecy. Uwaga, moi drodzy, tadam, takie wycięte, przepięknie to wygląda. I jeżeli chodzi o nią na przykład, no to tutaj z przodu też możecie zauważyć czapeczkę z takim miskiem słodkim, taką brązową, która się mieści, na przykład torebusie, torebkę już wiadomo, możecie kojarzyć.
Ale mam też kaloszki, więc zejdźmy znowu tutaj na dół, ponieważ również pojawiły się w mojej kolekcji takie przepiękne kalosze, takie właśnie brązowo-bordowe. W sumie one przepięknie łączą się, no i ten klimat jesieni, w ogóle jakieś takie jesienne, deszczowe dni, no po prostu top on the top, więc zobaczcie, jak to wygląda na mnie.
Catching and play with the feelings, this is all we got. It should have been fucking easy, what turns out it's not. Can someone please stop the bleeding? I wanna know what you know. Let it go, it's out of your control. Would you just be fucking honest with yourself? You got it all, you put it on a show. It's getting old, reaping what you sow. Would you just be fucking honest with yourself?
I może spódniczka, która jest tak mega, mega blisko mnie w tym momencie. Ona jest również przepiękna i jeżeli chodzi o tą spódniczkę, taka fajna, ona schodzi nam tak lekko niżej troszkę i ja w ogóle postanowiłam trochę poszaleć, to jest, wiecie, taka bardziej crazy wersja, ponieważ zakupiłam coś takiego w przepięknym złotym kolorze, taki właśnie topik, taki i tak dalej, z takimi pięknymi tutaj topikostanik, taki z dyndającymi gwiazdkami, no totalnie odjechany outfit, jestem w tym zakochana, taki, no to jest taki bardziej crazy look, od razu tutaj dodam, taki bardziej imprezowy, to w ogóle mega fajnie się mieni, wygląda i na przykład w połączeniu z tym wygląda obłędnie.
Would you just be fucking honest with yourself? Would you just be fucking honest with yourself?
Na przykład komplet, który mam na sobie, również gdzieś u mnie się tutaj ostatnio pojawił. Przepiękny brązik taki brąziko-bordo, w sumie jak kaloszki zresztą. I no, właśnie do kaloszków i nie tylko, zobaczcie, jak to wygląda na mnie.
I don't wanna just get by in life before we die. I wanna live a single time, no chances to revive. Days are
A jeżeli chodzi o na przykład tą spódniczkę, to mam również t-shirt i tym razem taki przepiękny t-shirt, też taki lekko większy i zobaczcie, czy wy widzicie tego jamniczka, no jestem po prostu zakochana. Nie to, że jamniczek, to jeszcze ma okularki i do tego ma właśnie taką przepiękną chustkę na głowie. Totalnie przepięknie to wygląda na przykład w takiej wersji do tej spódniczki, no i do tego na przykład balerinki jakieś, zobaczcie, jak to się będzie prezentowało na mnie.
always sometimes when pressure holds too tight. Only I can make up my mind and override the fight.
I've been patient, waiting for
Tutaj może, jak wspominałam tak jeszcze o tych krótkich takich shortach, to też zobaczcie na przykład w połączeniu z taką przepiękną z Zary brązową bluzeczką.
Didn't get me any closer to the reason why I feel the need to do it all.
A jak jesteśmy przy takim brązie, no to też zakupiłam sobie coś szałowego. Jest to taki kombinezon z takimi dzwoniastym tutaj dołem, piękny, brązowy i uwaga, uwaga, to dałam, zobaczcie, jakie on ma obłędne plecy. Też fajne na przykład te butki Adidasa, do tego czapeczka, czy też nie, torebeczka i przepiękny outfit, fajny taki typowy vibe jesieni.
I've been patient, waiting for an answer, contemplating. Didn't get me any closer to a reason why I feel the need to do it all.
I też na przykład mamy sweterek, taki przepiękny. Tak on właśnie tutaj wygląda. On jest tak fajnie, zobaczcie, złapany na dole, że to tak ładnie się tutaj rozchodzi i można go po prostu nosić i można na przykład też na jakąś bluzeczkę, żeby było nam cieplej, bo jest on naprawdę fajny, cieplutki, milutki i naprawdę fajny, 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 ale do niego też różne wersje. Ja na przykład Wam mogę pokazać z jeansami, które już możecie totalnie kojarzyć, bo Wam je pokazywałam wcześniej, bo są gdzieś tam w mojej szafy i na przykład ten sweterek, do tego jeansy i butki, na przykład te krówki, mam przepiękną stylizację. Mam też taki stolik dodatków, także przepiękne bransoletki, takie trochę większe, właśnie taki komplecik, dwie takie bardziej beżowe oraz takie trochę pomarańczowe vibe'em, one dopełniają totalnie stylizację, co już pewnie mogliście zauważyć. Tutaj też taki fajny pasek, teraz dość popularny akurat w złotym kolorze. I to jest tutaj pasek taki, wiecie, na brzuch, też go mogliście zobaczyć na jakichś ujęciach i nie tylko, właśnie jeżeli chodzi o niego. Bransoleta taka przepiękna, biała, taka z korali, etui, w ogóle ogarnęłam sobie na jesień przepiękne etui, takie wiecie, mamy żołędzie, świeczki, książkę, dynki i tak dalej, taki total jesienny vibe.
Z innych rzeczy opaska na przykład na włosy, która również przepięknie się łączy do stylizacji oraz coś, co jest też uważam hitem, ponieważ zobaczcie, mam takie przepiękne panterkowe rajstopy. No totalnie się w tym zakochałam, więc teraz jeszcze zobaczcie, jak one wyglądają na mnie. Także tak gdzieś tutaj prezentują się rzeczy, które u mnie się pojawiły, jeżeli chodzi o taki, wiecie, vibik jesieni. Mamy i kaloszki, i nie tylko, trochę taki jeszcze lato jesień, plus taka typowa jesień, jak widzieliście po tych outfitach. No, więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał koniecznie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. A ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. No więc co, moi drodzy, do zobaczenia, pa pa!